Czy tak na dobrą sprawę nie boicie się tego, że gdzieś tam zostaniecie zmiecieni na fali tej polaryzacji?
W naszym przekonaniu jest, szczególnie w dzisiejszych czasach takich właśnie niepewności i konfrontacji, bardzo potrzebne jest poszukiwanie i podkreślanie tych spraw wspólnych, bo jeżeli poddać się takiemu żywiołowi i takiej manierze czy modzie na to, że najważniejsze w polityce jest wyróżnić się na najdzikszy możliwy sposób, no to ta polityka nas zaprowadzi do wojny domowej. A jeżeli patrzymy na politykę jako sztukę budowania dobra wspólnego, to mamy taką rzeczywistość, gdzie na przykład w samorządach, jak wyglądamy przez okno, to ten świat wygląda inaczej niż jak weźmiemy smartfon i patrzymy w smartfon.
A nie jest tak, panie premierze, że po prostu te podziały są już tak mocno literowe, takie głębokie, że po prostu trzeba przyłączyć się do jednej z tych stron? Do Platformy albo do PiS-u po prostu?
Wie pan, mamy unikalną szansę, taką paradoksalnie, bo połowa społeczeństwa zagłosowała na Trzaskowskiego, połowa na Nawrockiego. Ci, którzy głosowali na Trzaskowskiego, mają koalicję demokratyczną i rząd, pozostali mają prezydenta. I teraz od jakości klasy politycznej będzie zależało, czy w naszym kraju potrafimy się wokół podstawowych, zasadniczych spraw porozumiewać, czy ta Zakłada pan, że nie potrafimy.
Nie potrafimy. No tak, jak pan przeanalizuje sobie wypowiedzi przyszłego prezydenta, no to wiemy, że on niespecjalnie tutaj będzie szukał kompromisu z obecną władzą,
Ja nie mam
z obecnym rządem, dlatego że zależy mu na tym, żeby się go pozbyć.
takiego pesymistycznego spojrzenia. Myślę, że zarówno rząd, jak i prezydent mają taką szansę, żeby sprawdzać dobrą wolę drugiej strony i przykładowo, jeżeli mówimy o tej ustawie dotyczącej energii, to ta ustawa prawdopodobnie będzie już na biurku pana prezydenta Nawrockiego i będzie miał szansę spełnić jeden ze swoich postulatów, to znaczy przyłożyć rękę do tego, żeby obniżyć ceny energii. Jeżeli zawetuje, to znaczy, że to jest taka ślepa nienawiść, że niezależnie od tego, co jest.
Jak ta ustawa trafi akurat na biurko Karola Nawrockiego, to za chwilę zapuka Solidarna Polska i przypomni o tym postulacie o 700 metrach i o tych wszystkich, którzy protestowali przeciwko wiatrakom.
Dobrze, zobaczymy.
Więc tak
Kolejny przykład taki, który warto sprawdzić, to jest też na przykład ważne dla samorządowców wycofanie się z dwukadencyjności, z tych ograniczeń na lokalne społeczności. Jeżeli mają, bo zrobiono też badania i tam, gdzie są dobrzy gospodarze, dobrze zarządzają tą lokalną wspólnotą, to oni dłużej rządzą i wyniki w tych gminach są dużo lepsze, są lepsze.
16 lat.
Natomiast tam, gdzie jest taka szatkownica, no,
Panie premierze, wy tak na poważnie z tym, żeby odejść od tych dwóch kadencji?
tak, bo w moim przekonaniu, popatrzmy na to bardzo znowu życiowo, jeżeli w ostatnich wyborach samorządowych 40% samorządowców zostało zmienionych, to już...
Nie lepiej, jak tam się tak trochę przewietrzy raz na jakiś czas?
No ale Jak pan redaktor sądzi, lepiej, żeby to mieszkańcy wspólnoty lokalnej mieli możliwość dokonania tej decyzji, czy tak pan sądzi, że przychodzi jeden czy drugi taki zakapior centralny i mówi, nie, dobra, byłeś...
A przeszkadza panu premierowi to, że mieszkańcy Polski nie mogli wybrać na trzecią kadencję Andrzeja Dudy? No właśnie.
A wie pan, że to bym się zgodził. Jeżeli byśmy popatrzyli na rolę prezydenta, to niewątpliwie w polskim systemie prezydent mógłby pełnić rolę takiego podmiotu, który łączy znacznie dłużej niż na jedną kadencję, bo to też można sobie wyobrazić. Jeżeli weźmiemy przykład z historii ostatnich kilkudziesięciu lat, to weźmy przykład Aleksandra Kwaśniewskiego. On do dzisiaj jest dość popularny i pewnie gdyby była możliwość startowania w kolejnych kadencjach, to by był prezydentem.
Startował kiedyś jako Lewica i Demokraci, był tam aktywny i jednak nie chciano go jako premiera, chyba tak wtedy aspirował.